Elo, z tej strony Mikonix122 i dzisiaj będziemy grali z Wipekolelkiem.
Cześć.
On jeszcze nie ma kanału, ale będzie miał niedługo. Ej, czajcie, że jego siostra śpiewa, jak się kąpie?
Nie wiem, czy słychać?
Ale jak słychać, to no, macie koncert.
To dajcie łapę w górę, nie?
No i tworzymy szybko grupkę. Dzisiaj będzie tylko jedna rundka, ale dzisiaj wleci na kanał.
Jeszcze 4 odcinki lecą.
Na kanał jeszcze z 4-5 odcinków leci, więc zapraszam, Wipekolelka zapraszamy.
Dobra.
No, on dołącza już.
Już mi koniec może startować.
Zaczynamy. Jak się pomyli, pomija Lokim na mnie, no to mam dwa kanały, okej?
No, ten jeden to już jest prawie nieczynny.
No, ten też.
No, ale dzisiaj wleci bomba odcinków, więc nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału.
Może jutro wlecą odcinki nawet z boiska.
Z grania w piłkę. Nie boiska, tylko grania w piłkę.
Boiska nie mamy.
No, bo jesteśmy w Holandii u naszej cioci.
I więc spoko. Dobra.
Kanion.
Jak ktoś nam wejdzie albo będzie nam przeszkadzał, no to nie nasza wina.
No, przepraszamy. Nie mamy takich warunków jak profesjonalni youtuberzy.
O!
Czyli na przykład Palion, Wojanix.
Nie mamy w ogóle warunków nie mamy.
No. I nie nagrywam w piwnicy, jak to robią niektórzy youtuberzy, którzy potem są mega sławni. Nie?
Tak. Na przykład nie mamy warunków na... No, to jest moja ulubiona mapa, więc szybko ją przechodzę, tak samo jak Wipekolelek, która spadłem.
A ja wam sobie zatańczę. Uważaj, bo masa osób wchodzi. Wchodzę. Wejdziesz?
Nie wiem, nie.
Nie.
Ja odpadam, będę oglądać Wipekolelka.
No, oglądajcie mnie. A widzieli mojego skin? Jak mnie zapraszałeś, to widzieli mojego skina, nie?
Nie.
Nie?
Nie. On ma ogólnie dragonka.
Na którego w ogóle pieniędzy nie wydałem. A to jaja, nie?
No.
A pamiętacie to koło... Jakie to było koło? Koło specjalne 3X, nie? To mi się wyświetlił unicorn, nie?
No.
I ten. I tak, dobra, zrobię sobie zakręcenie, no żeby chociaż jakiś epic albo ten. No albo chociaż epic, albo legendarka, to w ogóle było spoko. O specjalnym w ogóle nic nie mówiłem, bo wątpiłem, że go w ogóle trafię. I takie krzyczę na cały blok, bo mieszkam w bloku. Krzyczę na cały blok. Specjal! Dobra.
No i Wipekolelek chyba odpadnie.
Ja odpadnę! Ja, mistrzunio!
Nie jesteś mistrzuniem.
Widzowie są mistrzuniami.
No i Wipekolelek wchodzi jako pierwszy.
Sobie jeszcze zatańczy. Nie wchodzę jako pierwszy. No ja 99 wszedł. Bo patrzcie, co robię. Pom, pom! O shit. Naprawili to. Chyba. Ja się tu pobawię.
I teraz takie nagle odpadasz.
Nie no, nie naprawili tego. Oglądaj Stumble Guy 5247. Polecam. To jest taki fajny lisek. O, no oglądaj.
Oglądam Stumble Guy'a 4, 1, 3, 5.
Boksera.
No ja on właśnie wchodzi.
Ale było jej...
Teraz Stumble Guy 2998.
Lisek też.
On spadł.
Koniec rundy.
O, i stoper wyeliminował dużo osób.
Stoper. Aż dychę.
No i teraz.
Teraz będzie... No nie ciekawy finał. Chyba że to będzie Turbo Temple, to będzie dupcia. Nie no, Space Race. Pobawię się. Oglądaj mnie, Mikonix. Pobawię się trochę, bo Stumble Guy tu...
Ale jest jedna prawdziwa osoba.
Jak to?
No.
Jaka?
Jakaś tam jedna była, no, widziałem.
Nie, bo czasami nie, ten. Mają niki graczy, ale to są boty.
Ale nie, to nie był nikt gracz, tylko on po prostu na mecie, na starcie skakał podwójnie.
Tak?
No.
Kurde, bo tam król leci.
No właśnie chyba on.
Nie, to jest Stumble Guy.
Ej, nie, pamiętam, że miał jakiegoś niebieskiego skina, to jest na pewno to.
Kurde, a to jest król niebieski jest.
No to możliwe, że on, ale nie wiadomo.
Ale nie, tam pisało Stumble Guy coś tam, coś tam.
Niektórzy gracze są Stumble Guyami. Jak się zaczyna gra.
No, dobra.
Albo jest player, albo Stumble Guy.
Ładnie, ładnie.
Jak nie wiem, jak się pomyli, no to poprawcie mnie w komentarzach.
Kurde. No widzicie, Stumble Guy 7458. Gdzie? Ja lecę na środek. Dupcia. No to wygrał. Wygrał.
No i wychodzimy. I widzowie, nie zapomnijcie o subskrypcji.
Dajcie lajka, jak wam się podobała moja gra.
I nara!
Narra.